Dzień dobry, witam we Vlogmasie numer 24, czyli tym ostatnim. Ja właśnie przygotowuję świąteczny, wigilijny barszczyk. Wczoraj w nocy siedziałam do godziny 3 i robiłam <laughs> swoje paznokcie, ale kolor jest przepiękny, on się mieni na jeszcze tutaj różne kolory, ponieważ ma w sobie różowy, tak, chyba to jest różowy brokat. Przepiękny, więc bardzo mi się ten kolor podoba, myślę, że jest mocno świąteczny. Został mi jeszcze lukier na mojego makowca, więc myślę, że się dzisiaj ze wszystkim na spokojnie wyrobię. Zdążyłam też już wziąć prysznic, umyć głowę, nawet nałożyłam maseczkę na buzię. Świąteczny poranek tak właśnie wygląda. Idę otwierać kalendarze. No, podejrzewam, co tu będzie, ale zobaczymy, czy moje przypuszczenia się potwierdzą. No, jest naprawdę ciężkie. <laughs> Przykro mi, że to już jest ostatni dzień. Okej, tak jak podejrzewałam, czyli to jest Ultra Facial Cream, bardzo znany produkt marki Kiehl's. Potrzebowałam kremu do twarzy i dopiero <laughs> ostatniego dnia mam pełnowymiarowy produkt. Bardzo się cieszę. I otwieramy Kosmy, czyli kalendarz Mili. No i kochana, to już jest ostatni dzień. Coś chcesz powiedzieć, zanim otworzę? Jak myślisz, jaki będziesz miała smak dzisiaj? Wołowinkę. No tak mało świątecznie, ryby powinni dać, co nie? <laughs> Makowce już polane, barszczyk już prawie gotowy, ale zobaczcie, co jeszcze mamy. Tutaj mamy ala francuskie ciasto z budyniem w środku, na górze posypane drobnym cukrem i prażonymi migdałami. Zobaczcie jeszcze to. Szczerze nie wiem dokładnie, co to jest, ale wygląda przepięknie. Także mamy naprawdę co zajadać do kawy.
I mamy oto 24, tak właściwie 25. Dobiegliśmy do końca vlogmasów. Ja z tego miejsca chciałabym Wam życzyć wszystkiego dobrego, również i w nowym roku. Mam nadzieję, że te święta spędziliście w taki sposób, jaki sobie na ten rok wymarzyliście. Niestety te święta są trochę inne. Ja już przebrana w coś innego, ponieważ mamy tak naprawdę 25. Wczoraj nie miałam już ani siły, ani czasu na to, żeby cokolwiek Wam dogrywać, więc z tego miejsca chciałabym Wam serdecznie podziękować za obejrzenie wszystkich vlogmasów. Mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście i milej Wam się odliczało dni do Bożego Narodzenia. W przyszłym roku myślę, że vlogmasy będą w troszeczkę innym wydaniu, co będzie i dla mnie, i dla Was, wydaje mi się, że przyjemniejsze. Teraz już się z Wami żegnam, życzę Wam też wszystkiego dobrego w nowym roku. Widzimy się w kolejnych filmach, ale już nie we vlogmasach. Pa!